Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Nad wszystkim, co się dzieje w Twoim życiu, Ty masz kontrolę. I to Ty masz nad tym kontrolę w takim zakresie, że to, co możesz zmieniać, to zmieniaj. A tego, co nie możesz zmieniać, to należy zostawić. Często dzieje się tak i mamy takie podejście, że bardzo mocno skupiamy się na tym, nad tym, czego zmienić nie można. I analizujemy, zastanawiamy się, jak można by to jednak zmienić, coś z tym zrobić, zadziałać. Tracimy wtedy bardzo dużo energii na to, co już takie jest, z czym się nie da zrobić nic więcej. Buntujemy się, zastanawiamy się, jak to obejść, kombinujemy. A tak naprawdę zostawiamy rzeczy, które zmienić możemy. Je zaczynamy pomijać i zostawiać samym sobie. Tylko zastanów się, co się może zadziać wtedy, kiedy te rzeczy, które, na które masz wpływ, na które, które możesz zmienić, zostawiasz. W pewnym momencie może zadziać się tak, że też z nim już nic nie będziesz mógł zrobić. Więc zastanów się, na co ty tak naprawdę kierujesz w swoim życiu energię. Na który obszar? Na rzeczy, które możesz zmienić i działasz w tym obszarze i, i coś robisz? Czy skupiasz się na tym, co, co już takie jest po prostu? Z czym nie możesz nic więcej zrobić? To jest trochę tak jak z przeszłością i przyszłością. Wiele osób właśnie skupia się na przeszłości, zastanawia się, co by było, gdyby inaczej się postąpiło, analizuje się, co mogłem innego powiedzieć, jak inaczej zareagować. To jest właśnie taki przykład trwonienia energii i chęci zmiany czegoś, co tak naprawdę zmienić już nie można. Zamiast skupić się na tym, co może się zadziać, co może być, na co się jeszcze ma ten realny wpływ. Więc tutaj należy się zastanowić, w jakim kierunku kierujesz swoje myśli, energię. Co ty tutaj robisz? Czy skupiasz się na tym, czego zmienić nie można? Czy na tym, co jeszcze ma wiele możliwości dla ciebie, ma dużo do zaoferowania?
Skup się na tym, zastanów się, jak to wygląda i w którym momencie teraz jesteś, w którą stronę jest Ci bliżej, bo jeżeli w stronę tego, że Ty chcesz coś zmieniać, co jest jakby już tematem zamkniętym, który powinieneś zostawić, no to zacznij kierować swoją energię, swoje myśli w stronę tego, co, co możesz zrobić, co możesz zmienić. Można to odnieść do obecnej sytuacji, która ma miejsce. Jest koronawirus, należy spędzać czas w domu, chronić siebie, chronić swoich bliskich. I teraz możesz skupiać się na tym, co, jak to wszystko zmienić, jak do tego doszło i tutaj tracić czas i energię. Ale tak naprawdę możesz skupić się na tym, co ty możesz w danym momencie zrobić, czyli słuchać zaleceń, pozostać w domu. A kolejna rzecz, którą możesz zrobić, to skupić się na, na sobie, na swoim rozwoju. To możesz zmienić tu i teraz, w tym czasie. Skupić się na tym, jak ty możesz się rozwinąć, jak ty możesz to wszystko postrzegać. Na to masz realny wpływ, bo możesz siedzieć, zamartwiać się, bać się, ale też możesz skupić się na tym, co ty możesz zrobić dla siebie, w jaki sposób się rozwinąć. Jedna sytuacja, a wiele różnych podejść. Pytanie, które ty wybierasz. Czy zastanawianie się, skupianie się na tym, czego zmienić nie możesz? Czy co możesz zrobić ty dla siebie? Zostawiam cię z tym pytaniem. Cześć.